Hmm, najpierw piruety. Hop! Hmm, a teraz podwójne salto w tył. A! Ach, co to jest? Hmm, talent show? To może być dla mnie doskonała okazja, by wrócić do łyżwiarstwa.
Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody.
V I P Pets, V I P Pets, baw się tak jak V I P Pets. Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten włos to sztos! I love V I P Pets!
Najlepsza łyżwiarka.
Pomyślmy, a może lód?
O co chodzi z lodem?
Tak sobie myślę, że to byłby cudowny pomysł zrobić fryzurę inspirowaną lodem.
Ugh, zimno mi na samą myśl o tym. E, w każdym razie lecimy na talent show. Nie chcemy się spóźnić.
Hmm, suchy lód czy zwykły lód? A teraz przywitajmy naszą prowadzącą, Wandę!
Witam was serdecznie, psiny z miasta Glam City! Jesteście gotowe na dzisiejsze show?
Uff, ale tu zimno. Dobrze, że mam ciepłą herbatę i... He? Pewnie zmarzłaś. Chcesz się napić?
Nie, dziękuję bardzo.
A, jesteś uczestniczką, dlatego się trzęsiesz. Masz tremę. Jestem Fabia. A ty? Kim jesteś?
Jestem Bianca. Jestem jedną z uczestniczek w programie w kategorii łyżwiarskiej i tak, mam straszną tremę.
Nie martw się, wszystko będzie dobrze.
To nie takie proste, jak ci się wydaje. Byłam kiedyś świetną łyżwiarką, dopóki coś się nie stało.
Co takiego?
Ciężko trenowałam, by wziąć udział w psiej olimpiadzie. I chcąc zaimponować jurorom, próbowałam wykonać bardzo niebezpieczny skok. Podwójne salto w tył. Ale nie rozpędziłam się odpowiednio. Byłam za wolna, więc zaliczyłam upadek.
To od tamtej pory nigdy nie jeździłaś na łyżwach?
Nie wyczynowo, bardziej rekreacyjnie. Ale to moja pasja, dlatego kiedy dowiedziałam się o talent show, stwierdziłam, że to szansa, by wrócić na scenę.
Pora przełamać lody! <laughs> Zapraszam pierwszą uczestniczkę!
O, już czas! Dasz sobie radę. Będę cię dopingować z trybun. Na razie!
Nie będziemy już dłużej zwlekać! Przywitajcie Biankę! Wygląda na to, że Bianca nie jest jeszcze gotowa na pokaz. Może zamarzła? Co jest, Bianca? Publiczność czeka! Podejście drugie! No dalej, czas by trochę rozgrzać tu atmosferę!
Dobrze, ale gdzie ja teraz znajdę tyle lodu? O, ktoś do mnie dzwoni!
Cześć, jestem kuzynką Kiary, miło poznać.
O, jesteś Shiara! Dużo o tobie słyszałem.
Wybieram się do twojego salonu, więc mam do ciebie kilka pytań.
Jasne, pytaj o co chcesz.
Zrobiłam listę, by o niczym nie zapomnieć.
O, mama mia!
Niezła jest i wygląda jakoś znajomo.
Ja jej raczej nie kojarzę, bo na pewno zapamiętałabym te eleganckie ruchy.
Ach, pewnie znowu mi nie wyjdzie i cała publiczność będzie się ze mnie śmiała. To nie był dobry pomysł, lepiej to zakończyć. Udam, że się wywaliłam i tyle. O, moja łapka!
Bianca!
Jest złamana?
Hmm, nie wydaje mi się.
Na pewno?
Tak, myślę, że da radę wystąpić nawet w finale.
Ech, nie mów tak, ja wcale nie chcę.
Hmm, jury zdecydowało, że da ci jeszcze jedną szansę.
Jestem przekonana, że gdzieś ją widziałam.
W telewizji?
W supermarkecie?
Wreszcie będę mógł wypróbować mój super żel zamrażający dwa tysiące. Muszę tylko dodać do niego odrobinę lodu. A wszyscy przecież wiedzą, że lód z lodowiska jest najlepszy. Wystarczy tylko jedna łyżka i będzie... A, a, moje włosy! I co teraz? A, a, są za ciężkie!
Jeśli nie zapanujesz nad swoim strachem, to będzie koniec z łyżwiarstwem. A byłoby szkoda, bo jeśli to twoje marzenie, to powinnaś to robić.
Hej, już pamiętam. Jesteś Bianca, łyżwiarka. Jako szczeniak byłam twoją fanką. Cieszę się, że wróciłaś do jeżdżenia. Dziękuję, ale brak mi pewności siebie. Boję się, że znowu zrobię sobie krzywdę.
Hmm, mam świetny pomysł. Będzie fajnie.
<laughs> Wow! To tutaj mnie tak ładnie uczesali. Różowe włosy bardzo ci pasują.
No chodź, Bianca. Jestem przekonana, że mój kolor boost ci się spodoba. Ice Skater Style.
Wow, wygląda świetnie, ale...
Ale co? Zapomnij o strachu. Jeśli będziesz całymi dniami się zamartwiać, to nic się nie zmieni. Wyglądasz świetnie, masz wsparcie przyjaciół, a więc musisz sobie tylko przypomnieć, czemu lubisz łyżwiarstwo.
Bo jestem szczęśliwa, kiedy to robię.
I to wystarczy.
A, telefon. A, hej, Shiara.
Cześć, Fabio. Dzwonię, by podziękować za poradę. Za kilka dni będę w Glam City. E, a co ty masz na włosach?
Wiesz, to tylko taki nowy żel.
Przytrafiło mi się coś podobnego na Alasce. Wiesz, co bardzo dobrze rozbija lód? Szpikulec! Pa, Fabio!
Szpikulec? E, postaram się znaleźć jakiś. E, dzięki za poradę. Na razie.
Bianca! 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 Bianca!
Brawo!
Nieźle.
No dalej, Bianca, dasz sobie radę.
Dałaś czadu, młoda! Moje gratulacje!
Co?
Brawo! Wygrałaś ten program! Tak! Super! Hi, hi, hurra!
Czy ktoś mógłby mi pomóc? Lód pękł! Nareszcie odzyskałem moje włosy. No ale najważniejsze, Bianca, udało ci się!
Myślę, że twój żel przydaje się do ćwiczeń, wujku Fabio. Zrobi sobie własne lodowisko.
I love V Pets!